Prawdopodobnie jedną z najważniejszych i najbardziej przytłaczających rzeczy będą dla Was profile jednostek. Jest troszkę tutaj statystyk i szczególnie osoby, które nie miały wcześniej styczności z Warhammerem, mogą na początku, może się im wydawać, że tych statystyk jest bardzo dużo. Same statystyki, jak sobie popatrzycie, czy to w książce, czy na kartach, które były swego czasu do określonych jednostek wydawane, no jest dość dużo tego i jedna część jakby opisuje nam statystyki samej postaci i to są jakby jej takie atrybuty fizyczne i psychiczne, które reprezentują, jak dobrze postać radzi sobie z określonymi rzeczami, jak jest wytrzymała i tak dalej. Zaraz sobie to omówimy. Kolejna część to jest opis broni i tutaj również mamy jakby określony podział, który przedstawia nam, w jaki sposób należy interpretować daną broń, w jaki sposób jej używać i tak dalej. Oprócz tego każda postać może posiadać odpowiednie umiejętności, zależnie od tego, jak doświadczona jest lub jaką funkcję pełni w gangu, no będzie miała odpowiednią liczbę tych, tych umiejętności. Ostatnią rzeczą są, jest Wargear, czyli taki sprzęt, który postać posiada i to nie jest bezpośrednio, nie chodzi tutaj o broń, którą mamy wymienioną wcześniej, ale między innymi na przykład o pancerz, który mamy tutaj na przykładzie, Furnace Plates, lub właśnie jakieś tam rzeczy nie bezpośrednio związane z, jakby z zadawaniem obrażeń, czyli nie jest to broń. Dajmy na to jakieś stymulanty, które przyspieszają naszą postać lub inne rzeczy, które w jakiś sposób mogą wzmocnić lub jednorazowo użyć nasze postacie. Przechodząc do statystyk. Pierwsza statystyka to move, czyli ruch naszej postaci. Jak widzicie, to jest jedyna statystyka, która przedstawiona jest w postaci cali. No i ona ogólnie obrazuje to, w jaki sposób, jak daleko nasza postać może się poruszać. Więcej na ten temat sobie powiemy w, podczas omawiania ruchu. Natomiast to, co musicie wiedzieć, no to im dalej, jakby im większa wartość tego współczynniku ruchu, tym dalej postać normalnie może się ruszyć. Dwie kolejne statystyki to prawdopodobnie najważniejsze rzeczy, jeżeli chcecie zranić przeciwnika, tak? Gdyż odpowiadają za zdolność trafiania naszej postaci. I one się dzielą na W S, czyli Weapon Skill, który odpowiada za zdolność naszej postaci trafiania w walce, oraz B S, który odpowiada za Ballistic Skill, czyli zdolność naszej postaci do trafiania podczas ataków strzeleckich. Różnica, znaczy różnica, obie, obie te statystyki e, testujecie w ten sposób, że musicie wykonać rzut kością K sześć i po prostu rzucić więcej. Także im większy e, ten współczynnik, tym gorzej nasza postać sobie radzi.
Gdyż y, przykładowo postać, która ma statystykę, tak jak tutaj w przykładzie trzy plus, trafia na wynikach trzy, cztery, pięć, sześć. Tak? Natomiast strzelanie ma już na cztery, co oznacza, że trafia tylko na cztery, pięć, sześć, zakładając, że nie otrzymała żadnych innych modyfikatorów. Kolejną statystyką jest S, czyli siła, strength, i ona odpowiada za to, jak wysokie obrażenia, jak łatwo nasza postać jest w stanie zranić przeciwnika we walce wręcz. Praktycznie wszystkie bronie do walki wręcz biorą pod uwagę naszą siłę przy zadawaniu obrażeń. Przykładowo nóż używa właśnie statystyki siły. Niektóre bronie, tak potężniejsze, mogą mnożyć ten e, współczynnik lub zwiększać go odpowiednią liczbę. Kolejną statystyką jest toughness i on odpowiada i pokazuje, jak nasza postać jest wytrzymała, jak trudno jest ją zranić. Zwykle testujemy właśnie siłę naszej broni, czy to w walce wręcz, czy strzeleckiej, przeciwko wartości toughnessa. Im większa wartość toughnessa, tym trudniej zranić danego osobnika, tak? Więcej jakby jak przejdziemy do obrażeń, to sobie będziemy to omawiać. Kolejnym współczynnikiem jest W, odpowiadający za wounds, czyli rany naszej postaci. To jak wiele ran nasza postać może przyjąć, zanim będzie zmuszona do rzutu, czy coś się jej stało. Większość postaci, w, szczególnie początkowych w grze, ma W na jeden, co oznacza, że każda rana, którą otrzyma, zmusza daną postać do sprawdzenia już jakby konsekwencji samego trafienia. Potężniejsze postacie, jak na przykład czempioni, mogą posiadać współczynnik wyższy. Tak samo jakieś postacie zaawansowane również będą miały możliwość zwiększenia tej wartości tego współczynnika. I teraz, im większy ten współczynnik, tym jakby większy bufor bezpieczeństwa naszej postaci. Czyli postać, która ma współczynnik ran na dwa, otrzymująca jedno obrażenie, nie musi jeszcze wykonywać żadnych testów, po prostu straciła jeden punkt. Jeżeli zostanie oczywiście raniona bronią, która zadaje dwa obrażenia, no to automatycznie jakby wykona już test. Należy pamiętać, że Wounds odpowiada za taki bufor bezpieczeństwa naszej postaci. Kolejnym współczynnikiem jest I, inicjatywa. Inicjatywa w grze odpowiada za zręczność i refleks naszej postaci. Zwykle używana jest, jeżeli nasza postać jest zagrożona na przykład jakimś upadkiem, albo niektóre sytuacje w grze oferują nam jakby możliwość uniknięcia obrażeń poprzez zdanie właściwie tego testu. I podobnie jak ma to miejsce z Weapon Skill i Ballistic Skill, także i tutaj musimy wyrzucić więcej niż wartość naszego współczynnika lub równo. Czyli w tym wypadku nasza postać musiałaby osiągnąć na rzucie cztery, pięć lub sześć. Kolejną cechą jest A to jest atak i to jest liczba bazowo ataków, jakie nasza postać będzie wykonywać w wręcz. Czyli Grendel może wykonać dwa ataki wręcz. Oczywiście ta liczba jest modyfikowana przez różne sytuacje w grze, ale to jest jakby liczba takich bazowych ataków. Kolejne cztery współczynniki reprezentują, że tak powiem, mentalne aspekty naszej postaci. To, jak dobrze radzi sobie w określonych sytuacjach lub jak jest odważna, jak wydaje polecenia i tak dalej. Ważne tutaj jest to, żeby zaznaczyć, że te cechy testujemy troszkę inaczej niż całą resztę. Mianowicie, żeby przetestować któreś z tych cech, będziemy rzucać dwoma kostkami zamiast jedną i musimy rzucić więcej niż wartość tego współczynnika. Także podobnie jak z inicjatywą Weapon Skill i Ballistic Skill, także i tutaj chcemy wyrzucić więcej niż reprezentuje nasz poziom trudności lub równo. I teraz idąc po kolei. Pierwszym z współczynników jest leadership, który odpowiada, jakby reprezentuje zdolność naszej postaci do wydawania poleceń innym, innym postaciom i jakby opanowania ich. Kolejnym współczynnikiem jest cool i on odpowiada jakby do, za cechę postaci do zachowania spokoju, kiedy jest pod ostrzałem. Kolejną cechą jest willpower. Jest to mm, mentalna odporność, jakaś wytrzymałość taka na inne aspekty, takie bardziej, powiedziałbym, magiczne e, lub moce przeciwników. Często w takich sytuacjach się testuje. I ostatnim współczynnikiem jest e, inteligencja, głównie wykorzystywana podczas różnych takich misji w trakcie gry, że na przykład jeżeli chcemy zhakować komputer, otworzyć jakieś drzwi, rozbroić jakiś mechanizm, głównie dotyczy właśnie radzenia sobie z takimi testami. I teraz tak, to są nasze wszystkie statystyki, tak? Przynajmniej postaci, które mamy. Zaraz sobie przejdziemy do broni, ekwipunku i tak dalej. Natomiast jeszcze podsumowując troszkę statystyki. Wszystkie wartości tutaj, które mają plusik przy statystyce, testujemy w ten sposób, że musimy wykonać rzut równy lub wyższy od wartości, która jest podana. Ona oczywiście może być poddana jakimś tam modyfikatorom, ale zwykle jakby no to jest na, nasza trudność. Różnica jest taka, że dla tych mentalnych nie rzucamy jedną kością, tylko dwoma. Więc dla wszystkich wartości z plusem im niższa wartość, tym lepiej. Zawsze jednak należy pamiętać, że jedynki jako takie zawsze będą pechem, niezależnie od liczby modyfikatorów. Kolejna rzecz to siła i toughness, która również jest testowana. Pozostałe wartości nie są testowane, natomiast siła i toughness mogą być testowane. I tutaj niestety działa to troszkę inaczej, mianowicie wykonujemy rzut i musimy wyrzucić równo lub poniżej tej wartości, więc tutaj po prostu działa to odwrotnie, że im większa siła, im większy toughness, tym mamy większe szanse na zdanie danego testu. No i jakby właściwie to jest, to jest wszystko, co tak trzeba zapamiętać.
Dobra, no i teraz możemy sobie przejść jakby do broni. Główny podział broni dzieli się tak, że no mamy bronie do walki wręcz oraz strzeleckie bronie. Jak najłatwiej rozpoznać to, jakiego typu mamy broń? Myślę, że najprostszym sposobem jest po prostu popatrzeć, czy w traitach ma określenie melee, ale równie prosto zauważycie to patrząc na zasięg broni. Jeżeli broń ma podany zasięg jakiś, to jest to broń dystansowa, taką, którą można strzelać. Jeżeli jednak jest tu wpisana wartość E, oznacza to, że to jest engage, czyli ją można używać tylko w walce wręcz. Są bronie, które posiadają wartość E i również dystans i to są bronie, które służą do walki wręcz, ale po prostu można nimi atakować na troszkę dalszą odległość. To jednak trzeba mieć na uwadze. No i teraz idąc sobie po kolei, co oznaczają poszczególne kolumny. Pierwsza kolumna oznacza zasięg. I teraz w wypadku River Cannona to jest jedna broń, jak widzicie, ona jest podzielona na dwa tryby, które możemy sobie wybrać w momencie strzału. Czyli w momencie strzału, to jeszcze będziemy omawiać dokładnie, ale musicie po prostu wiedzieć, że możecie wybrać, że ona będzie używać albo trybu Rapid Fire, albo Super Heated. No i załóżmy, że nasza postać chciała wykonać strzał Rapid Fire. Może to zrobić na zasięgu trzy cale i tutaj mamy oznaczone, że do tego dystansu to jest zasięg krótki, czyli do trzech cali nasza postać strzelając do kogoś jest traktowana tak, jakby strzelała na zasięgu krótkim. Zasięg długi to jest dziewięć cali, czyli do dziewięciu cali może strzelać po prostu ta broń jakby maksymalnie. No i mamy tutaj obok napisane modyfikatory. To jest ta kolejna jakby wartość, które pokazują, jaki modyfikator należy zastosować zależnie od danej odległości. Czyli strzelając do trzech cali mamy plus dwa do trafienia. To jest modyfikator, który zwiększa nasz rzut na kostce. Czyli jeżeli nasza postać zwykle trafia na cztery plus, więc wyniki cztery, pięć, sześć są sukcesami, ale dzięki temu plus dwa, które by tutaj miała, również wyniki dwa i trzy w tym wypadku trafiają, bo zmieniają się odpowiednio na cztery i pięć, tak? Jak widać dalej, zasięg długi nie ma żadnych modyfikatorów, więc po prostu strzelamy na naszą bazową wartość cztery plus. Jeżeli udało się nam trafić, porównujemy siłę broni, która jest podana właśnie w tej kolumnie, do toughnessa przeciwnika. I to, jak działa dokładnie liczenie obrażeń, omówimy sobie później. Ale to, co trzeba jakby wiedzieć, to, że im większa siła broni, tym po prostu łatwiej zranić przeciwnika. Kolejna cecha to jest Armor Piercing, A P, i to jest współczynnik, który modyfikuje pancerz naszego przeciwnika, zmniejszając jakby szansę jego obrony. Im większy tutaj jest ten minus, tym bardziej zmniejszamy jakby szansę obrony naszego przeciwnika. Nie?
Następnie mamy damage i o ile siła broni, strength, pokazuje, jak łatwo będzie nam się przebić przez toughness przeciwnika, o tyle damage pokazuje, ile obrażeń już zadamy, kiedy udało się nam ją pokonać. Im więcej, tym oczywiście lepiej. Kolejna charakterystyka to ammo, która ma na celu reprezentowanie tego, jaka jest szansa na to, że w naszej broni skończy się amunicja lub na przykład braknie nam granatów. I wartość ta reprezentowana jest w ten sposób, że przy ym, wykonywaniu testów strzelania jest szansa, że na jednej z kości wypadnie specyficzny symbol, który oznacza, że musimy w tym momencie wykonać test amunicji. Jeżeli ten test się nie powiedzie, oznacza to, że owa broń czy tam amunicja w niej się skończyła i do czasu, dopóki nie wykonamy specjalnej akcji, nie możemy strzelać z tej broni. I wreszcie ostatnią cechą opisującą bronię są jej traity. I traity mogą być zarówno pozytywne, jak i negatywne. No i oczywiście oddziałują w pewien sposób na, dajmy na to, nie na samą broń, ale na rodzaj strzału. Tak jak na przykład mamy Rivet Cannon, który w wypadku opcji Rapid Fire ma umiejętność Rapid Fire jeden, ale w wypadku Super Heated ma umiejętność Blaze, które mają oczywiście różne działania.